Start z plaży, czyli popularny beach start, jest bardzo prostą alternatywą do mozolnego wyciągania żagla za fał startowy, o ile oczywiście znajdujemy się na płytkiej wodzie, i doskonałą wprawką do startu z wody. Będąc w tej pozycji, trzymając przednią ręką za kieszeń masztową, za maszt powyżej bomu, tylną ręką na bomie w normalnej pozycji możemy ustawiać dowolnie deskę względem wiatru, obracać tą deskę w taki sposób, że ona się będzie zawsze jakby kręciła wokół osi wyznaczonej przez statecznik. Proszę zobaczyć. W ten sposób bezpiecznie można sobie obrócić deskę na drugi hals, na przykład tak. I analogicznie w drugą stronę. Najczęściej popełnianym błędem podczas startu z plaży, podczas beach startu jest nieprzeniesienie pewnej części ciężaru ciała przez bom i przez maszt na stopę masztu. Wtedy ta, tak wykonany beach start spowoduje, że deska natychmiast skręci do wiatru i to jest bardzo powszechny błąd u początkujących. Mniej więcej coś takiego się dzieje. Yy, osoby uczące się próbują wchodzić na deskę od tyłu i obciążać tylną stopę. I w tej chwili, w tym momencie spadają z deski. Żeby tego uniknąć, należy postawić tylną stopę na pokład i następnie obciążyć przez przednią rękę stopę masztu. Jeżeli potraficie już poprawnie wykonać beach start, to zawsze można się pokusić o zrobienie tego lepiej i szybciej. Na przykład wskoczyć bezpośrednio w strapy i wejść w ślizg po sekundzie lub dwóch. Nawet jeśli, tak jak tutaj, jesteśmy naprawdę na małej desce. Beach start jest naprawdę prosty. Pamiętajcie jedynie, aby po wejściu na deskę trzymać pędnik z dala od tułowia na wyprostowanych rękach, a samą deskę płasko. Wtedy wejdziecie w ślizg błyskawicznie. Na niektórych akwenach woda przy brzegu jest bardzo płytka. Zamiast więc iść ze sprzętem, można zrobić beach start rufą do przodu i obrócić deskę po wpłynięciu na głęboką wodę. Przednią stopę musimy postawić przy palecie masztu, a tylną kontrolujemy kurs deski i to, aby statecznik był nad wodą. Dlatego na deskach z długim statecznikiem jest to trudniejsze.
Deskę obracamy, spychając dziób na zawietrzną i przechodzimy w kierunku rufy deski, cały czas utrzymując ciąg w żaglu. Obrót dokończamy energicznym nożycowym ruchem stóp. Już na pierwszy rzut oka widać, że deska jest ustawiona na zbyt pełnym kursie, więc efekt końcowy nie jest trudny do przewidzenia. Pamiętajcie, że deska musi być ustawiona na półwietrze.